Jestem w kościele Trójcy Przenajświętszej Ojców Bonifratrów w Krakowie na Kazimierzu. Bardzo mi się tutaj podoba. Bardzo ładnie tu jest w tym kościele zadbane. Co prawda mszy jest to niewiele, ale widać, że ojcowie tutaj dbają nie tylko o chorych, ale i o wiernych. No i proszę Państwa, tutaj są ładne ołtarze, ładne wiadomości. Tu jest święty Jan Boży, prawda, od tych spraw chorobowych. I tu jest cudowna figura Chrystusa, chyba w Ogrójcu, którą już przed laty poznałem i bardzo, bardzo ją sobie ceniłem, bo przed laty bywałem to również okazjonalnie organistą, przygrywałem. Tu mamy też ładną kazalnicę, ambonę, prawda? A tu są te organy, według mnie chyba trochę odnowione, poprawione. No i proszę Państwa, tutaj mamy również bardzo ładny ołtarz Matki Boskiej. Jezu, ufam Tobie. To chyba święty Jan Grande i relikwie któregoś ze świętych bonifraterskich, prawda? Pod ołtarzem, a u góry Trójca Święta. Tu nawet są, prawda, ogłoszenia na monitorze. I tu jest kaplica poświęcona Janowi Pawłowi II wraz z modlitwą i chyba jakimiś relikwiami. Proszę bardzo, i tu obok mamy wodę święconą, prawda, do pobrania, jakby ktoś chciał, z czego i ja skorzystałem. A tu jest specjalny świecznik Jana Pawła. No to taka moja krótka migawka. Również przed tej cudownej figury Chrystusa. Również u góry jest ładne malowidła. To na tyle. Amen.